Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Pawlak, reprezentuję firmę COMTEC trzy D, jestem dyrektorem handlowym. W tym roku przywieźliśmy kilka rozwiązań, które dedykujemy dla, można powiedzieć, różnej, różnych aplikacji, różnych branż. Pomiary, które będą realizowane w laboratoriach pomiarowych, na maszynach współrzędnościowych, które, które mamy tutaj. Przywieźliśmy w tym roku dwie maszyny współrzędnościowe firmy Trimek, wyposażone w głowice trzyosiowe, jak i również pięcioosiowe, jak i również rozwiązania przenośne firmy Faro, które znajdują zastosowanie w wielu aplikacjach na liniach produkcyjnych i ogólnie w świecie, gdzie e, potrzebny jest pomiar wykonywany bezpośrednio już w warunkach produkcyjnych. Oprogramowaniem, które, które proponujemy jako standard do wszystkich urządzeń, które mamy w naszej ofercie, jest to oprogramowanie Metrolog X cztery, oprogramowanie, które jesteśmy w stanie wykorzystać na maszynach współrzędnościowych, na ramionach, na trackerach. Chodzi o to, żeby zoptymalizować cały proces i dać naszym użytkownikom możliwość wykonywania w jednym standardzie, w jednym oprogramowaniu wszystkich pomiarów na różnych typach urządzeń, czy to w laboratorium pomiarowym, czy na linii produkcyjnej bezpośrednio. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo li-, liczba odwiedzających jest naprawdę zaskakująco duża. Wczoraj mieliśmy tutaj, można powiedzieć, istny tłum, także, e, naprawdę bardzo pozytywnie oceniam i, e, i jesteśmy jak do tej pory bardzo zadowoleni.